Cześć Wam! Oto kolejny odcinek z serii dziwnych oraz prototypowych pojazdów drugiej wojny światowej. Dziś chwycimy się amerykańskiego T dwadzieścia osiem lub też T dziewięćdziesiąt pięć z końcówki drugiej wojny światowej. Czy słyszeliście o nim? Jeżeli nie, to serdecznie zapraszam Was na materiał, a jeżeli tak, to również Was zapraszam. Lecimy z odcinkiem! Upewnijcie się tylko, że już jesteście na moim Facebooku, TikToku oraz Instagramie, czyli moim najnowszym medium społecznościowym, które całkiem niedawno założyłem. Tam również publikuję bardzo dużo ciekawych treści. Podczas tego konfliktu armia amerykańska mogła pochwalić się naprawdę wieloma udanymi maszynami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku dzięki informacjom wywiadowczym dowiedziano się o tym, że Niemcy planują serię umocnień przed domniemanym atakiem amerykańskim. A jak wiemy, w trakcie operacji Overlord istniała już linia Zygfryda, czyli wielka sieć umocnień, która była wzdłuż, powiedzmy, że wzdłuż ówczesnych granic trzeciej Rzeszy. Przydałoby się ją jakoś sforsować, najlepiej z użyciem specjalnego sprzętu przeznaczonego właśnie pod to. Sam pomysł narodził się, tak jak wspomniałem, w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, ale dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym zaczęto go rozwijać typowo pod założenie niszczenia niemieckich linii umocnień. Projekt pojazdu zatwierdzono już w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, jednak producenci się nie wyrobili i przełożono jego użycie na front pacyficzny japoński. Projekt zaakceptowano i po kilku konferencjach udało się ustalić specyfikację pojazdu. Otóż założono wyprodukowanie pięciu prototypów oznaczonych jako T dwadzieścia osiem, a później nazwę tą zmieniono na T dziewięćdziesiąt pięć Gun Motor Carriage. Pracę rozpoczęto we wspomnianym już wcześniej marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, a jego pancerz miał mieć grubość aż do dwunastu cali, czyli trzystu czterech milimetrów z przodu. Uzbrojenie miała stanowić armata T pięć E jeden kalibru sto pięć milimetrów z zapasem amunicji sześćdziesięciu dwóch sztuk oraz klasyczny i dobrze znany karabin M dwa. Działo zostało umieszczone w jarzmie T czterdzieści, a ono samo w sobie mogło się poruszać w zakresie dziesięciu stopni w prawo, jedenastu stopni w lewo, dziewiętnastu i pół stopnia do góry oraz pięciu stopni w dół. Szybkostrzelność to około czterech strzałów na minutę, a pocisk przeciwpancerny przebijał płytę pancerną grubości stu trzydziestu milimetrów ustawioną pod kątem trzydziestu stopni z odległości kilometra, a osiemdziesiąt milimetrów pod kątem sześćdziesięciu stopni. Masa tego potwora, oczywiście w gotowości bojowej, miała stanowić dziewięćdziesiąt pięć ton, a prędkość miała stanowić czternaście kilometrów na godzinę zapewniane przez jednostkę napędową spalinową G A F V osiem o mocy czterystu dziesięciu koni mechanicznych. Wysokość miała stanowić dwa przecinek osiem metra, długość jedenaście metrów, a szerokość cztery przecinek cztery metra. Jak widzicie, spore to było. Jego zasięg miał stanowić sto sześćdziesiąt kilometrów, a jego trzystu milimetrowy pancerz miał zapewnić mu ochronę nawet przed niemiecką osiemdziesiątką ósemką. Co jak na tamte czasy było całkiem sporym osiągnięciem, bo naprawdę niewiele pojazdów mogło pochwalić się odpornością na tę armatę. Jak pewnie widzicie na zdjęciach, zazwyczaj znajdują się tam aż oj, cztery gąsienice, co wcale nie było przypadkiem, ponieważ ogromną masę dziewięćdziesięciu pięciu ton trzeba było jakoś rozłożyć. A gdy czołg, właściwie to działo pancerne, opierało się na czterech gąsienicach, a nie na dwóch, to wtedy ciężar był rozłożony lepiej i pojazd po prostu mógł lepiej się poruszać. Co ciekawe, podczas transportu tego pojazdu na pole bitwy jego zewnętrzne gąsienice miały być zdejmowane, tak jak widzicie teraz na zdjęciu. Pierwsze dwa prototypy z pięciu powstały dopiero w drugiej połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, a następnie, co ciekawe, założono produkcję dwudziestu pięciu egzemplarzy seryjnych. Jak pewnie się domyślacie, coś musiało pójść nie tak. Otóż był problem ze znalezieniem jakiegokolwiek producenta, ponieważ, tak jak powiedziałem, te dwa czołgi były gotowe dopiero pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy na walki z Japonią było już za późno. Wobec tego finalnie zarzucono ten projekt i zrezygnowano z budowy pozostałych trzech prototypów oraz oczywiście produkcji seryjnej. Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, albowiem w grudniu, jeden z tych czołgów przewieziono do Aberdeen, natomiast drugi w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku do Fort Knox. Następnie dwójkę przewieziono do Engineer Board w Junie, gdzie w tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku podczas testów miał miejsce wypadek, w wyniku którego zapalił się silnik i pojazd nie przetrwał. Natomiast pierwszy egzemplarz, który przetrwał, poddano testom strzelniczym oraz terenowym. I co ciekawe, jego mobilność okazała się lepsza niż zakładano. Albowiem cztery gąsienice bardzo dobrze radziły sobie nawet w grząskim i podmokłym terenie, natomiast jego armata okazała się być dość skuteczna, uniwersalna oraz radziła sobie z wszelakim pancerzem. Natomiast głównym problemem tego prototypu była słabość silnika oraz duża awaryjność. I w ten sposób dość niespodziewanie i szybko skończyła się jego krótka wojskowa kariera.
Jak więc widzicie, nigdy nie wziął udziału w prawdziwych walkach i nie miał okazji sprawdzić się chociażby podczas wojny z Niemcami lub Japonią. Ale odpowiedzmy sobie na główne pytanie, czy finalnie maszyna ta była dobrym rozwiązaniem oraz czy faktycznie poradziłaby sobie na polu bitwy? Może po prostu została za późno wprowadzona, a może jednak były to po prostu pieniądze wyrzucone w błoto? W mojej opinii wraz z biegiem czasu pojazd ten miałby coraz mniej sensu i stawałby się on coraz bardziej przestarzały, ponieważ era wielkich i ciężkich czołgów już niestety z, koń- z końcem drugiej wojny światowej również dobiegła końca. I pomimo dobrych rezultatów po testach, ja uważam jednak, że nie odnalazłby się on na prawdziwym polu bitwy ze względu na swoją jednak mozolność, ociężałość i awaryjność. No i tutaj możemy sobie nieco pogdybać, ponieważ gdyby szybciej został on wprowadzony na uzbrojenie, gdyby szybciej znaleziono jakiegoś producenta oraz gdyby szybciej wojsko się tym zainteresowało, to może losy tej maszyny potoczyłyby się zupełnie inaczej. Jeden z tych egzemplarzy, który przetrwał do dziś, cały czas znajduje się w tym oto muzeum, gdzie do dziś możemy go oglądać. Ale może Wy wyciągnęliście nieco inne wnioski z tej opowieści. Jeżeli tak, to jestem bardzo ciekawy oraz jeżeli chcecie, to oczywiście podsyłajcie mi Wasze propozycje na następne filmy. Mam już kilka, ale następnymi oczywiście nie pogardzę. Bardzo dziękuję Wam za wytrwanie do końca tego odcinka oraz zachęcam Was do pisania wszelakich komentarzy, ponieważ to podbija również zasięg mojego filmu oraz nakręca mnie do dalszego działania. Dzięki Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!